BezWahania Dance Center. Kim jesteśmy? Jedną wielką rodziną taneczną o niesamowitej energii.
I'm not gonna lie, 다들 하지 뻔한 이야기. Her brain fried. My lady pop a Xanny, other lady popping Molly. Why she waiting on me? 여긴 나의 area, 여긴 my area. Keep on heading if you want.
Żyjemy z pasją i dzielimy się tym z innymi. Wspieramy się, dopingujemy, stawiamy na rozwój, szkolimy dzieci, młodzież i dorosłych.
Going though, 소신껏 날 믿고 I fly non.
Nasi trenerzy to profesjonaliści z bogatym C V. Znajdziesz u nas różne style tańca. Hip-hop, jazz, high heels i wiele, wiele innych. Tworzymy profesjonalne grupy taneczne, które wyjeżdżają na zawody i biorą udział w pokazach tanecznych. BezWahania to rozwój, pasja, taniec i energia. BezWahania idziemy przez życie.